Cześć, witam. Znowu będzie Rosja. Być może macie dosyć tych rosyjskich klimatów, no ale co zrobię, że trafiają się książki świetne o tej tematyce, jednocześnie książki ponadczasowe, uniwersalne, no bardzo aktualne również dziś. I taką książką jest Sprawa Tułajewa, wydana w serii Nowy Kanon, napisana przez Victora Serge'a z posłowiem Susan Sontag. Sprawa, ten autor to jest pseudonim rosyjskiego pisarza Wiktora Lwowicza Kibalczycza, który przyjął ten pseudonim po opuszczeniu Związku Radzieckiego. Przebywał we Francji, w Brukseli, nawet w Meksyku. No i znał bardzo dobrze sprawy, o których pisał. Jak wydawca napisał na okładce: Rosja w czasach wielkiego terroru. Śledztwo od Moskwy po Barcelonę. W jednej z największych powieści rosyjskich dwudziestego wieku. No z tą największą powieścią rosyjską dwudziestego wieku to bym, nie wiem, czy do końca się zgodziła, no ale jest ona bardzo, bardzo świetna. Czyli jesteśmy w Rosji stalinowskiej. Stalin stoi na czele państwa i jak wiemy, ten człowiek był bardzo krwawym dyktatorem, a wynikało to ze strachu, z lęku. Kiedy tylko usłyszał jakiś podszept o tym, że gdzieś ktoś kogoś o nim źle powiedział, natychmiast rozpoczynało się zakrojone na wielką skalę śledztwo. Natychmiast przyby-, przypisywano temu wydarzeniu spisek i natychmiast leciały głowy. I to nie tylko głowy obcych, niezwiązanych ze Stalinem, niezwiązanych z partią, ale tych najwierniejszych z wiernych. I taką, z taką sytuacją mamy tu. W Moskwie zostaje zamordowany towarzysz Tułajew. Zostaje zastrzelony wysoko postawiony partyjniak. No i niestety temu sprawcy udaje się zbiec z miejsca zabójstwa i rozpoczyna się śledztwo, bo przecież trzeba wykryć, kto zamordował towarzysza Tułajewa i dlaczego to zrobił. I uświadomię Wam właśnie ten fenomen radzieckich ówcześnie śledztw. Afera zataczała coraz szersze kręgi, zazębiając się o mnóstwo innych śledztw, rozpraszając się w jednych, gubiąc w innych, a czasem wypływając od nowa, jak groźny, błękitny płomyk odradzający się wśród zwęglonych ruin. Śledczy wzywali przed siebie całe zastępy więźniów wszelkiej maści. Wszyscy czuli się wyczerpani, wszyscy byli niewinni w dawnym, prawnym sensie tego słowa. Wszyscy podejrzani i winni na różne nowe sposoby.
Wzywano ich jednak na próżno. I to właśnie ostatnie zdanie. Wzywano ich jednak na próżno było najgorsze, ponieważ dyktator spodziewał się wreszcie listy winowajców, żeby móc ich rozstrzelać, zakatować, zabić. Listy winowajców, a śledczy nie e, mogli mu takiej listy przedstawić. Tym samym bali się o własne głowy, bo przecież trzeba będzie się z tego śledztwa e, wytłumaczyć, jak ono było prowadzone. Może, może niedokładnie, może niestarannie, może ktoś coś przeoczył, a może sam śledczy bierze udział w spisku. I teraz tak. Jerszow, jesteście członkiem partii. Tutaj, proszę to dobrze zrozumieć, jakikolwiek opór jest bezcelowy. Proszę mówić, proszę przyznać się, proszę nam wyznać wszystko. My już wszystko wiemy. Trzeba ukorzyć się przed partią. W tym jest wasz ratunek, Jerszow. Jedyny możliwy ratunek jest tylko w tym. Słuchamy. Na takie diktum po dziesiątkach przesłuchań taki człowiek choćby niewinny się przyznawał. Przyznawał się niewinny do swojej niewinności, ponieważ nie mógł zrozumieć, nie mógł uwierzyć, że jego partia, w to co wierzył, jego przywódca, czyli Stalin, mógłby go przesłuchiwać tylko dlatego, że jest niewinny, a więc na pewno coś zrobił, na pewno ma na sumieniu i do tego na pewno y, powinien się przyznać. Oczywiście jedyną karą była kara śmierci i właściwie ci przesłuchiwani zdawali sobie z tego sprawę, że dla nich wyjścia i żadnego ratunku nie ma. Najwyższym uosobieniem partii jest nasz wielki, genialny przywódca. Proponuję nadal jego, nadać jego wspaniałe imię nowej szkole, którą wkrótce zbudujemy. A przywódca nie mógł się mylić. Przywódca miał zawsze rację. I ta racja nazywała się czerwonym terrorem. W ciągu miesięcy i lat ubywało starych towarzyszy Stalina, tych, którzy wraz z nim walczyli i tę partię zakładali, tych, którzy mieli jeszcze jakiekolwiek zasady, tych, którzy z zasady byli wierni, ich się gnębiło, ich się niszczyło, ich się likwidowało, właśnie najwierniejszych z wiernych. Oni nie są tchórzami, nie, nie byli torturowani, nie wierzę w to, są wierni, rozumiesz? Wciąż są wierni partii, a nie ma już partii, są tylko inkwizytorzy, kaci i łajdaki. Nie, nie wiem już co mówię, to nie takie proste. Pewnie postąpiłbym tak samo na ich miejscu, mówi jeden z przesłuchiwanych.
Więc przedstawia autor tutaj proces degeneracji ideologii, proces degeneracji przywódcy, proces niszczenia najwierniejszych z wiernych, proces wypaczania ludzkich umysłów, proces tortur, proces wszystkiego, jeszcze raz powtarzam, co nazywa się czerwonym terrorem. Te, o tym czerwonym terrorze mówił na zachodzie Europy właśnie autor tej powieści, czyli Victor Serge, ale nie chciał mu nikt wierzyć. I teraz tak. Maksim Andriejewicz Jerszow, ludowy komisarz spraw wewnętrznych, miecz dyktatury, bystre i zawsze czuwające oko partii, najbardziej nieugięty i najbardziej ludzki spośród najwierniejszych współpracowników największego przywódcy wszystkich czasów. E, Jerszow poczuł, że kocha tego człowieka i że czuje przed nim lęk, tak jak czuje lęk przed tajemnicą. Żadnej biurokratycznej ślamazarności, dorzucił jeszcze szef. A więc co? Dyktator zawsze miał rację. Gnębienie najwierniejszych z wiernych. Gdzieś ktoś powiedział, że człowieka można zniszczyć, ale nie pokonać, albo Camus powiedział, w ludziach więcej rzeczy zasługuje na podziw i na pogardę. Tak nie ma. Człowieka można zniszczyć i pokonać. W ludziach nic nie zasługuje na podziw. Kiedy przeczytacie tę książkę, okazuje się, że czerwony radziecki terror mógł zniszczyć każdego i zniszczyć wszystkich. W swoim, swojej przedmowie Susan Sontag zawarła następujący cytat. Już mówię. Obojętność, czy może wnikliwość pisarza lub poety nie zwalnia ich z konieczności rozumienia procesów politycznych. Jednak i pisarze, i poeci mówią nam wyraźnie, że istnieje coś więcej niż polityka, coś więcej nawet niż historia. Odwaga i obojętność i zmysłowość, i świat istot żyjących, i współczucie. Współczucie dla wszystkiego pozostają niezgaszone. Nie musicie znać. Nie musicie znać historii Rosji. Nie musicie znać nazwisk, które są tutaj wymienione, zresztą większość z nich to fikcja, ale warto przeczytać tę książkę, żeby zrozumieć, że nie ma łagodnych dyktatorów, żeby zrozumieć, że kiedy sądy zaczną kierować się ideologią, wtedy wyroki zapadają takie, jak zapadały w Rosji w czasie czerwonego terroru. Kiedy, i zrozumiecie, że kiedy prawo, współczucie, pochylanie się nad potrzebującymi, ale słabymi e, zacznie dominować, wtedy zapanuje chaos i wszyscy są podejrzani, wszyscy są podejrzani, wszyscy mogą trafić przez okrut, przed okrutne oblicze sądu. Akcja tej książki przenosi się również na zachód Europy, do Hiszpanii, gdzie trwa wojna komunistów z generałem Franco. I tam właśnie jeden z bohaterów się przenosi. Bardzo jest ten hiszpański ciekawy wątek, który zostaje tam wysłany jako oko i ucho Stalina, a wraca już z podejrzeniem o szpiegostwo. Wiele historii, wiele losów, wiele wątek, wątków splecionych w jedno, w jedno, co nazywa się sprawą Tułajewa. My już od drugiej strony wiemy, kto jest mordercą. Wiemy, dlaczego zabił. Wiemy, jak potoczyły się jego losy. Tylko autor oczywiście nie wie. Stąd to ta pajęczyna śledztw, stąd tyle ofiar w tym jednym malutkim przypadkowym, związanych w tym, z tym jednym małym przypadkowym wydarzeniem, która uruchomiła lawinę. Uruchomiła, że kostki domina zaczęły padać jedna za drugą i że ludzie tracili życie jeden po drugim. Nie powiem oczywiście, jak kończyła się sprawa Tułajewa, czy ostatecznie została ona do końca wyjaśniona, ale serdecznie polecam i namawiam do przeczytania tej książki Serża, e, Victora Serża pod tytułem Sprawa Tułajewa. Dziękuję, do zobaczenia.